Artykuł powstał dzięki Wam głównie ze składek z Patronite. Cześć, witajcie, jestem Wojtek. Dzisiaj kolejna część artykułu Adeptus Arbites. Skończyliśmy gdzieś tam na tych podśmie waszych chujkach, czyli na pancerzu, który nazywał się Żółwi Pancerz Karapas. No to, no to powiedzmy, że Karapaksowy Pancerz Karapas. Lepiej to brzmi, nie wiem. Nie, to zlećmy pancerze, jakie są, w jakie się owd owdziewają Adeptus Arbites, czyli, czyli wspomniany wcześniej żółwi pancerz Karapas. Wygląd arbitrów zaszczepia strach w umysłach kryminalistów i anarchistów, Ob obowiązek produkowania ich słynnych pancerzy spadł na wiele różnych światów w różnych sektorach całej galaktyki. Poszczególne okręgi Adeptus Arbites same zlecają ich produkcję dostępnym światom kuźniom w swoim sektorze przez co stałym dostawom nowych pancerzy arbitrów może zaszkodzić jedynie rebelia rozciągająca się na cały sektor. Żółwi pancerz składa się z gęstych plastalowych płyt, pod którymi znajduje się warstwa syntetycznych włókien z poliplastiku, który wyprodukować można wyłącznie w manufaktoriach położonych w próżni kosmosu, czyli tam, gdzie na procesy produkcyjne nie wpływa grawitacja. Pancerz ten pozwala swoim użytkownikom na założenie dodatkowej, lekkiej i oddychającej tkaniny, Produkowanej przez szczególnych krawców na wymiar danego arbitra. Biorąc pod uwagę to, że arbitrowie muszą nosić swoje pancerze przez wiele godzin i mogą znaleźć się w sytuacji ekstremalnego wysiłku fizycznego, ich pancerze muszą być lekkie i komfortowe, i w rzeczy samej żółwie pancerze sprawują się w tej roli idealnie. Pancerze arbitrów faktycznie nie są wspomagane, choć często sami arbitrowie dokonują w nich modyfikacji poprzez przykładowe podłączenie pasów z taśmami amunicji, czy też Poprzez przytwierdzenie broni do pancerza na stałe, żółwi hełm Karapas jest wyekwipowany w system łączności VOX na wysokości ust, co ułatwia komunikację w terenie. Co więcej, może zostać hermetycznie zapieczętowany w zaledwie kilka sekund oraz posiada ustnik i odpowietrzniki, które kiedy nie są arbitrom potrzebne, można przymocować do pasa za pomocą magnesów. Posiada również polaryzujące soczewki, które reagują na najdrobniejsze zmiany w oświetleniu, dzięki którym... Arbitrowie nie tylko są gotowi do pełnienia swoich obowiązków, niezależnie od oświetlenia, ale i które negują działanie granatów oślepiających. Dodatkowo wizjer został opracowany tak, by postronni obywatele nie byli w stanie ocenić, na co konkretnie arbiter patrzy. Opancerzone rękawice pancerza to również sprytne mechanizmy, popularnie nazywane rękawicami z zamkiem w niskim gotyku, a oficjalnie rękawicami z odrzutem. Pancerz posiada pewną ilość magnetycznych pasków załącznikowych, zdolnych do dźwigania, ekwipunku i broni arbitra. Typowy arbiter wychodzi w pole z pistoletem IOS w kaburze, trzema magazynkami amunicji, ustnikiem i odpowietrznikami, systemem łączności Vox, poręczną latarką, którą arbiter może zawsze przymocować do dowolnej, do dowolnej ze swoich broni, pałką, dwoma granatami dowolnego typu oraz parą magnakłów magnetycznych kajdanek. Co więcej, pancerz jest wyposażony w magnetyczne miejsce do umieszczenia broni o wadze do 10 kg na plecach. Pancerz Rajot Arbitrowie są często wzywani do rozpędzania zamieszek, jakakolwiek nie byłaby natura egzaltacji nienawiści na ulicach patrolowanych przez arbitrów miast. I niezależnie od tego, czy będą oni mieli do czynienia z grupą petentów demonstrujących przed gmachem skryptorium administratum, czy też z zamieszkami spowodowanymi ogólnym głodem, których celem jest zrabowanie magazynów żywności, arbitrom nie straszny jest żaden tłum. Gdy mają stanąć przed źle zdyscyplinowanym, licznym, uzbrojonym w kamienie, deski i kije tłumem, arbitrowie przetwierdzają wpierw do swoich pancerzy panele chroniące z watoliny. Ich naramienniki są często malowane na jasne kolory. Ich przeznaczeniem nie jest jedynie ochrona arbitra, ale i danie do zrozumienia buntującym się obywatelom, że ich zgromadzenie zostanie lada chwila rozpędzone. Pancerz Riot... Jest prostą, ale ciężką modyfikacją, mającą chronić wrażliwe części standardowego pancerza arbitra. Pancerz sędziego. Sędziowie mają autorytet do rekwizycji dowolnego ekwipunku ze zbrojowni lub chłodnych kryptokręgów na swojej planecie, w związku z tym często noszą wszystko, co tylko są w stanie udźwignąć. Niektórych sędziów rozpiera duma z powodu możliwości noszenia swojego starego wysłużonego i zniszczonego żółwiego pancerza, który otrzymali całe dekady temu, w swoim pierwszym dniu służby. Większość z nich akceptuje jednak fakt, że ich pozycja jako lordów wobec sprawiedliwości imperatora wymaga od nich bardziej dystyngowanej i spektakularnej garderoby. Zazwyczaj sędziowie noszą najpiękniejsze i najtrwalsze egzemplarze pancerzy stworzonych przez mistrzów rzemieślników oraz szaty stylizowane na antyczne i nakrycia głowy nawiązujące do różnych okresów sądownictwa w całej historii rasy ludzkiej. W związku z tym pełny pancerz sędziego będzie się różnił od świata do świata zgodnie z wolą danego sędziego, który może kierować się tym, by jego ubiór budził podziw i strach w populacji świata, któremu sędzia służy. Pancerz sędziego, zazwyczaj przypomina zwykły żółwi pancerz arbitrów w kwestii ochrony, jaką zapewnia, ale dodatkowo jest wyposażony w elementy, które zgodnie z lokalną historią i kulturą odzwierciedlają władzę i majestat tytułu sędziego. Żółwi pancerz sędziego wzoru Hydrapur. Matowo czarne, czerwone, lekkie pancerze arbitrów są onieśmielające, ale to pancerze sędziów potrafią naprawdę przykuć uwagę wokół wszystkich wokół. Pancerz sędziego jest zaprojektowany tak, by samym swoim wyglądem odzwierciedlał jego autorytet, jako ucieleśnienia lex imperialis i wzbudzał strachu malkontentów i kryminalistów. Podstawy tego pancerza są takie same jak w przypadku zwykłego żółwiego pancerza arbitrów, ale pancerz sędziego posiada dodatkowo fabrycznie mocowany płaszcz i hełm, który wieńczy masywny złoty orzeł. Hełm żółwiego pancerza sędziów posiada także integralnie zgrany system VOX. Fotowizję dobrej jakości, która pozwala im widzieć w ciemności i ignorować fotonowe granaty oślepiające, oraz mikrofon, dzięki któremu sędzia może zwiększyć głośność wypowiedzi. Do naramienników ich pancerzy można także przytwierdzić latarkę. Układy żółwiego pancerza sędziów są wzmocnione małą baterią o rozmiarze i mocy baterii montowanych w magazynkach karabinów laserowych, które należy wymieniać raz w tygodniu, jeśli pancerz był użytkowany bez przerwy. Pancerz Verispex. Adepci Verispex wypożyczeni z Inkwizycji są indywidualistami o unikalnym postrzeganiu całej galaktyki. Ich spojrzenie na sprawy imperium jest wypaczone przez lata spędzone wyłącznie na nauce. Ci agenci nie potrzebują tego samego pancerza, co arbitrowie u boku których pracują, ale muszą chronić się w podobny sposób z uwagi na charakter ich pracy. Pancerze Verispex przypominają pancerze karapas, Car wyłącznie symbolicznie, ale są o wiele lżejsze i bardziej komfortowe. Posiadają różne specjalistyczne narzędzia i skanery, włączając w to auspeksy kombi narzędzia i dyski danych. Jakie są tarcze, jakie tarcze, jakich tarcz używają Adeptus Arbites? Tarcza tłumiąca wzoru Hydrafur. Tarcze tłumiące stanowią część powszechnego ekwipunku Adeptus Arbites, ale z uwagi na ich efektywność zgłaszało się po niej już wiele innych organizacji i indywidualistów. Tarcza tłumiąca jest zarówno murem, jak i bronią. Jest ciężką płytą z ceramitu, dość wielką, by schował się za nią człowiek w pełnym pancerzu. Każda z nich ma wbudowane łuki świetlne od góry i potężną płytę elektryczną wbudowaną w centrum. Jeśli użytkownik płyty, znaczy jeśli użytkownik tarczy postanowi uderzyć nią przeciwnika, może dojść do wyładowania energii z płyty, rażąc go prądem. Choć ponowne naładowanie płyty elektrycznej wymaga czasu, nawet bez niej tarcza stanowi świetną broń. Tarcze tłumiące arbitrów są także wyposażone w uchwyty w górnej części. Tarcze tłumiące wzoru krzyżowiec zaprojektowano zaś do walki z diabelskimi istotami zrodzonymi w osnowie, a na ich powierzchni wyryto odpowiednie heksagramatyczne pieczęcie. Blokowana tarcza wzoru Sinfort. Arbitrowie powszechnie korzystają z ciężkich ceramitowych tarcz w czasie wszystkich swoich operacji. Te szczególne tarcze są prostokątnymi płytami o opancerzonym wizjerze montowanymi na ramieniu. Synfrockie blokowane tarcze są relatywnie standardowym przykładem właśnie tego rodzaju tarcz. Różni je tylko jedna szczególna cecha. Blokowane tarcze mają specjalnie zaprojektowane miejsce na umieszczenie w nim broni palnej i prowadzenie ognia z zabezpiecznej zasłony. Posiada także własny system nagłaśniający VOX, Połączony z systemem najstarszego arbitra biorącego udział w danej operacji, dzięki czemu oficer może upominać tłum i wydawać rozkazy swoim ludziom, przekrzykując nawet najgłośniejszy gwar. Tarcze posiadają również magnetyczne pasy, pozwalające bezpiecznie odeskortować osoby zatrzymane z miejsca zagrożenia życia. Najbardziej niezwykłą cechą tych tarcz jest możliwość postawienia z nich idealnego pancernego muru. Przy pomocy którego arbitrowie mogą poruszać się naprzód jak jeden zwarty oddział, dzięki czemu ta szczególna tarcza dorobiła się swojej nazwy. Tarcze można blokować przy pomocy pasów magnetycznych, przytwierdzonych do nich na stałe. Arbitrowie używają ich do tworzenia formacji muru tarcz w czasie szczególnie śmiercionośnych zamieszek, oraz do zdobywania terenu w czasie poruszania się większych grup arbitrów, idących prosto na wrogą linię ognia. Tyle jeśli chodzi o dzisiejszy odcinek. O adeptus arbites, dzięki Wam bardzo i trzymajcie się do następnego odcinka. Cześć. Wejdź na patronite i wesprzyj projekt.